Moim gościem jest doktor sztuk Iwona Siwek-Front, czyli baba lukrowana z duszą nieczystą.
Tak jest.
Dzisiaj porozmawiamy o pani mężu. Jak państwo się poznali?
Poznaliśmy się na Karmelickiej. Pracowaliśmy po dwóch stronach korytarza. Ja byłam w pracowni animacji u Kiwerskiego i Kuci, a mój mąż pracował u Antoniego Porczaka na Wydziale Rzeźby. I Wydział Rzeźby miał pracownię multimedialną, która była również na Karmelickiej w budynku Akademii. I robiłam jakiś film animowany i mi się kable wtedy pochrzaniły wszystkie, bo to wtedy było wideo, Amiga, komputer, oprócz wideo jeszcze kamera. No to był stary sprzęt wtedy, początek lat dziewięćdziesiątych. I pomyślałam, że jak już mi się pochrzaniły te wszystkie kable, to pójdę z... Aha, jeszcze, jeszcze do audio, do wideo, no, no cała, wie pani najlepiej, jak to było z kablami dawniej. No i poszłam do pracowni multimedialnej po pomoc. Myślę sobie, no w takiej pracowni to już na pewno jacyś fachowcy się znajdą. No i pojawił się fachowiec Mariusz Front, więc jak przyszedł mi podłączył te kable, to już został. I dwadzieścia pięć lat już jesteśmy małżeństwem.
Skutecznie się podłączył.
Podłączył się na zawsze, z czego się ogromnie cieszę.
Takie standardowe i stereotypowe pytanie, ale jednakowoż myślę interesująca może być odpowiedź. Chodzi mi o obraz. Każdy obraz ma swoją historię, czy czasami tak powstanie nie wiadomo skąd, czy czasami z głowy, czyli z niczego, jak mówią artyści.
Ojejku, to jest tak, że czasem się namaluje obraz w pięć minut, przysłowiowe, bo jest to coś we flakach w organizmie, co, co się wypycha i to musi wywrzeszczeć. I to są najfajniejsze momenty, bo wtedy wychodzą świetne dzieła, naprawdę. Ale e, przychodzi się do pracowni, czy do studia, no, czy się pisze, to trzeba to robić codziennie. No idzie się jakby się podbijało kartę pracy. No musi się iść do pracy. Ja nie rozumiem ludzi, którzy traktują sztukę jako hobby, jeśli chcą być artystami bądź za, za nich się uważają. To jest ciężka praca, to jest charuwa. Przychodzę do pracowni, jak nie mam tej weny, siadam i rysuję. Rysuję te swoje gęby, rysuję baby, rysuję jakieś właśnie takie elementy, jakieś plotki, no to co, to co zwykle, czyli życie codzienne, ale cały czas myślę, myślę, co mam zrobić, jakie, jakie poważne dzieło mi chodzi po głowie, bo to jest, trzeba naprawdę zapracować sobie na to, żeby to dzieło powstało, to prawdziwe dzieło. Nie wyobrażam sobie przygotowania się do dzieła bez szkiców, bez rysunków, bez, bez pracy w szkicownikach. No to jest taka architektura otwarta dla mnie, że dopiero no, trzeba coś budować, budować, żeby przykryć dachem.
Ile, jaką część ciała odsłonić, co wystaje, tak.
No właśnie, teraz pytanie, czy wypchają dłonie i twarz, czy całość?
Ten obraz, przy którym teraz siedzimy, ma swoją historię?
E, tak, to jest, to jest z cyklu Podmuch Zmian z dwa tysiące osiemnastego roku. Widzę, że z czerwca. E,
Już w jednej z naszych rozmów rozmawiałyśmy o podmuchu zmian, tak? To jest...
tak, tak, tylko akurat nie było tutaj na ścianie. I to akurat jest miejski podmuch. No wzięłyśmy, bo jest kolorowy, fajnie tutaj współgra z nami. Natomiast to jest taki cykl, który przepowiada, przepowiada trochę katastrofę. Właśnie na bazie miasta, na bazie ucieczki człowieka, na bazie przemieszczania się człowieka. Jest to, jest to zapowiedź katastrofy. Ale jak to w głowie artysty bywa, wiele rzeczy robi się też podświadomie. Jak się tworzy dzieło, to czasem jest taki moment, że wie się, co się chce zrobić, ale wokół tego bardzo dużo się dzieje właśnie w podświadomości. I mimochodem powstaje taki niezapowiedziany element. No w końcu to też, no na tym polega sztuka. Ona jest, jej się nie da określić ani w karby gdzieś tam.
Sztuka to nie fabryka.
To nie fabryka, no, no sztuka jest na luzie, sztuka nie ma granic przecież, więc też nie można... Ja nie maluję abstrakcji, bo mam koleżanki, kolegów, którzy malują abstrakcje, no więc tam to już jest matematyka wszystko. Natomiast w tym przypadku to na przykład się pojawiły liście, miały być kwiaty pierwotnie, ale się pojawiły zielone liście i to jest podświadomość tego, że pomimo jakiejś katastrofy gdzieś te kwiatki wybuchną, jednak gdzieś, gdzieś to nowe życie się pojawi. Nie wiem, jak to jest z odczytywaniem symboli przez ludzi na moich obrazach i rysunkach, bo to jest bardzo prywatna sprawa każdego obserwującego, każdego, kto ogląda. Ja mogę mieć swoją wersję wydarzeń, ale okazuje się, że odczyt jest kompletnie inny niż moje zamierzenie i to mnie bardzo cieszy.
Pierwsza rzecz, która mnie uderzyła, kiedy zakochałam się w pani malarstwie na, na bazie, najpierw był oczywiście pierwszy obraz, o którym pani wie, taki rozgadane głowy, gadające głowy na tle miasta. To pierwsza rzecz, która wyszła do mnie z tego obrazu, to była, to była inteligencja. To mnie uderzyło.
Ojej.
Tam były rozmowy tych osób, tam było zestawienie różnych e, e, tych właśnie elementów naszego życia codziennego. I to było pierwsze. Oczywiście no, estetyka, która do mnie przemówiła bardzo. Myślę, że jest bardzo ważna, no bo nie może być obraz tylko inteligentny, tak myślę. Mówię o konkretnie pani obrazach, nie mówię o innych, bo trudno tak oceniać, tak.
No, ja muszę mieć życie. Ja muszę mieć życie, bo ja kocham życie i, i, i sytuacje, które wytwarzają ludzie. No ja, ja bez, bez ulicy, bez ludzi, bez barów, bez tramwajów, nie wiem, to nie, nie byłoby mojej sztuki w ogóle.
Nie żyje. A czy profesor Vetulani oprócz tego, że kochał panią, to kochał też pani obrazy?
Tak, zwłaszcza kurwy krakowskie.
Taki mam cykl i pamiętam, jak otwierał wystawę prezes Witek w Pałacu Sztuki, a to już chyba z dziesięć lat temu było. Szanowni Państwo, tutaj Nocne kobiety, najnowszy cykl prac Iwony Siwek-Front, a później jak Jurek Vetulani przejął mikrofon, szanowni Państwo, to są kurwy krakowskie. No, więc to był cały Jurek właśnie.
To spotkamy się jeszcze?
Pewnie.
Baba Lukrowana była moim gościem, doktor Iwona Siwek-Front.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.